Radio OKO 88,5 FM. Na każdą porę dnia.
A ja mam teraz dla Was bardzo ciekawą informację. Na kanale Chodźmy po zdrowie ukazał się nowy odcinek filmowy. Gościem odcinka jest Marcin Brewczyński, pasjonat i promotor aktywności, jaką jest Nordic Walking. W rozmowie Marcin opowiada o swojej sportowej drodze, o zawodach, w których startuje oraz o tym, jak wielką radość daje mu ruch na świeżym powietrzu. Nie zabrakło też wątku wyjątkowego wydarzenia, jakim jest kurpiowski bieg Morsa oraz Nordic Walking w Serafinie, gmina Łyse, pełnego pozytywnej oczywiście energii, ludzi z pasją i ducha wspólnoty. Film to także piękna podróż po Kurpiowszczyźnie, no, naszej niezwykłej, pełnej tradycji uroku krainie. Zobaczcie sami, jak sport i regionalizm mogą się łączyć, tworząc coś naprawdę inspirującego. Film już dzisiaj będzie też dostępny, będzie można go zobaczyć na naszej stronie www.radiooko.pl i na naszym Facebooku Radio Oko Ostrołęka. Marcin Brewczyński to profesjonalny zawodnik Nordic Walking, triumfator wielu prestiżowych zawodów krajowych, jak i międzynarodowych, wielokrotny zdobywca tytułu Mistrza Polski, Europy oraz Pucharu Świata, instruktor sportu, propagator zdrowego stylu życia, miłośnik morsowania. Już za kilka dni, a dokładnie 14 listopada, Marcin ponownie będzie startował w Pucharze Świata Nordic Walking Federacji ONWF w Agadir, Maroko. No my oczywiście życzymy powodzenia, trzymamy kciuki za Marcina. Cała relacja z wyprawy będzie na naszym kanale tuż po powrocie z zawodów. Wszystkiego dobrego. Trzymamy kciuki.
Radio OKO 88,5 FM.
Reklama.